Podlesianka Katowice, Raków 2 Częstochowa, 26 dzień września, ładny, słoneczny poranek i zobaczymy, dla kogo słońce będzie świeciło dzisiaj około godziny 13. Na Sołtysią przyjechał dzisiaj jeden z faworytów do awansu o szczebel wyżej, rezerwy Rakowa Częstochowa, które po 7 rozegranych kolejkach mają na swoim koncie 18 punktów. Podlesianka jest szósta, mając na swoim koncie zapisane 13 oczek. Na to spotkanie zaprasza Państwa dzisiaj Drzeniek Kamil. Przed spotkaniem przedstawimy składy, w jakich wystąpią obydwa zespoły. Zaczniemy od drużyny gospodarzy Podlesianki Katowice. Numer 30 to Marcel Owsiński, z czwórką zagra Maciej Stachoń, siódemka Bartosz Nowotnik, 10 Dawid Bremer, który jest kapitanem Podlesianki, 18 Przemysław Żemła, 20 Krzysztof Renner, 21 Bartosz Witas, 23 Marcin Rosiński, 29 Jacek Jarnot, 77 Maciej Niesyto, 92 Bartłomiej Kędzierski. Trenerem jest Damian Ostrowski. Jeżeli chodzi o drużynę gości, czyli Raków 2 Częstochowa, z jedynką zagra Jakub Mądrzyk, 4 to Bartosz Chłód, 6 Michał Czekaj, kapitan drużyny, 8 Oliwier Kucharczyk, 9 Jakub Arak, 10 Hubert Tylec, 11 Pedro Miguel do Carmo Vieira, 13 Jordan Courtney Perkins, 14 Jakub Bator, 15 Miguel Maris Luis, 18 Jakub Apoliniarski, trenerem jest Tomasz Kuźma.
Witam serdecznie wszystkie drużyny. Jeszcze przed nami krótka uroczystość. Na płycie boiska pan prezes podokręgu Katowice Stefan Mleczko wręcza tutaj pamiątkowy puchar Dawidowi Bremerowi, czyli kapitanowi drużyny Podlesianki. Przypominam, jakiś czas temu Dawid rozegrał 400 spotkań w barwach naszego klubu, także prezes, w zasadzie cały podokręg postanowił Dawida w taki sposób uhonorować.
Pierwszy gwizdek arbitra w tym spotkaniu. No i zaczynamy spotkanie Podlesianki z wiceliderem Rakowem 2 Częstochowa. Miguel Maris Luis wystawia piłkę w narożniku boiska. Zobaczmy na to dośrodkowanie, wrzutka w pole karne. Uderzenie na bramkę Owsińskiego! No i jest bramka dla Rakowa Częstochowa. Goście w 15 minucie spotkania obejmują prowadzenie przy ulicy Sołtysiej. Mocne uderzenie z okolic linii pola karnego.
15 minuta spotkania. Pierwsza bramka w dzisiejszym spotkaniu.
Zobaczmy powtórkę tej sytuacji.
Bramka dla drużyny Rakowa Częstochowa, a jej strzelcem grającym z numerem 10 Hubert Tylec.
No a na listę strzelców wpisał się z numerem 10 Hubert Tylec. Pedro. Pedro cały czas z piłką przy nodze. Uderzenie na bramkę Owsińskiego, no ale radzi sobie z tym uderzeniem Marcel Owsiński. Dobra interwencja bramkarza Podlesianki.
I udana interwencja
Kędzierski do Witasa, Witas z powrotem do Kędziera, Kędzier uderza na bramkę! Dobry strzał Bartłomieja Kędzierskiego.
Strzelał Bartłomiej Kędzierski, a od bramki
Kawała. Groźne teraz straty w ekipie Podlesianki. Piłka cały czas w boisku, no i niestety jest druga bramka dla Rakowa 2 Częstochowa. No chyba zbyt wcześnie odpuścili zawodnicy Podlesianki walkę o tą piłkę. Byli przekonani, że opuści ona boisko. Tak się niestety nie stało. No i goście w 28 minucie podwyższają prowadzenie.
28 minuta spotkania. Druga bramka dla Rakowa Częstochowa.
Żemła do Nowotnika. Nowotnik w swoim stylu schodzi do środka. Prostopadła piłka do Jarnota. Jarnot już w polu karnym. Jacek Jarnot wycofuje i będzie okazja. I gol! Bartłomiej Kędzierski. Świetna akcja Podlesianki. No i to, o czym mówiłem, udało złapać kontakt w tej pierwszej odsłonie. Robi się nam meczycho. Brawo Kędzier, brawo Podlesie. A może jeszcze w tej pierwszej odsłonie uda się wyrównać nawet stan meczu. No ale też trzeba pamiętać, że nie będzie to zadanie łatwe, chociaż zobaczmy! I gol! Niebywałe okoliczności! Podlesianka wyrównuje stan tego spotkania. No trafienie samobójcze, ewidentnie trafienie samobójcze. Nie zdążył do tej piłki Jakub Mądrzyk. No i mamy 2-2. No i pierwszy gwizdek arbitra w tej drugiej odsłonie.
Rozpoczęła się druga połowa dzisiejszego.
Podlesianka Raków 2 Częstochowa. Zobaczmy. Kędzierski, wrzutka w pole karne. Bremer. Jacek Jarnot! Znakomita okazja, ale no nie trafił światło bramki napastnik Podlesianki.
Strzelał Jacek Jarnot.
No i wracamy na boisko, zobaczmy. Wrzutka w pole karne. Groźnie! I gol dla Rakowa Częstochowa. No i goście obejmują prowadzenie w tej 52 minucie spotkania. Spójrzmy na powtórkę tej sytuacji. Dobra wrzutka w pole karne. Kawała dobrze teraz wyłuskuje tą piłkę. Jest Kędzierski. Kędzierski do Rosińskiego. Marcin Rosiński ponownie do Kędzierskiego. Kędzierski uderza na bramkę. Dobry strzał Kędziera, ale pewnie łapie to Jakub Mądrzyk. Dobra decyzja. No gdyby ta piłka powędrowała nieco wyżej, mogłaby sprawić większe problemy bramkarzowi z Częstochowy.
Wrzutka w pole karne. No i niemal kopia poprzedniej sytuacji. I Raków prowadzi 4-2. No, Marcel Owsiński bezradny przy tych interwencjach. Na stałe fragmenty gry są dzisiaj zabójcze dla Podlesianki.
Czwarta bramka dla Rakowa Częstochowa, a jej strzelcem grającym
No kompletnie nieobstawiony zawodnik Rakowa. Na listę strzelców wpisuje się Bartosz Chłód. No i w 58 minucie mamy powtórkę z rozrywki. Raków znowu prowadzi dwiema bramkami. Dośrodkowanie w pole karne. No i była znakomita okazja dla Podlesianki. Piłka bita na Krzysztofa Rennera. No ale środkowy obrońca Podlesianki nie zdołał wpakować tej piłki do bramki.
strzelał Krzysztof Renner, a od bramki rozpocznie drużyna Rakowa.
Miguel jest na lewej stronie boiska. Miguel w pole karne. Wycofanie tej piłki jest tutaj Tylec. Tylec uderza. Zablokowany strzał. Kolejna wrzutka w pole karne. Kolejny strzał głową. No i piąta bramka dla Rakowa 2 Częstochowa. Pedro Miguel. Teraz na pewno Pedro Miguel wpisał się na listę strzelców. Raków prowadzi w Katowicach już 5-2.
67. minuta, piąta bramka dla drużyny Rakowa, a jej strzelcem grającym z numerem 11 Pedro Miguel do Camaro Vieira.
Zobaczmy powtórkę tej sytuacji. No i kolejny rzut rożny, no i to już wiemy, że trzeba uważać. Wrzutka w pole karne. No i znowu bramka dla Rakowa Częstochowa. No niebywałe, co dzisiaj wyprawiają w obronie zawodnicy Podlesianki. To jest nieprawdopodobne, szczerze mówiąc, nieprawdopodobne, aby stracić tyle bramek po rzutach rożnych.
69. minuta spotkania, szósta bramka dla drużyny Rakowa, a jej strzelcem grającym z numerem 13 Jordan Courtney Perkins.
Tylec. Piłka na lewą stronę boiska do Miguela. Miguel już w polu karnym. Miguel poprzeczkę ratuje teraz Marcelo Owsińskiego. Rzemła. Piłka na Kędzierskiego, który dzisiaj naprawdę rozgrywa dobre spotkanie. Dobry przerzut teraz Kędziera do Rosińskiego. Wykłada tą piłkę do Lisińskiego. No i zawodnik wprowadzony w drugiej połowie miał szansę wpisać się na listę strzelców, ale oziębała. Miguel teraz ładnie poszukał w polu karnym kolegi z zespołu. No i mamy siódmą bramkę dla ekipy gości. Marcel Owsiński nie zdążył zainterweniować. No i niestety Podlesianka traci siódmą bramkę w tym spotkaniu. No a na listę strzelców wpisał się Łukasz Mazurek, który pojawił się na boisku w drugiej połowie.
Łukasz Mazur.
Niebezpieczeństwo na moment zażegnane, no ale goście cały czas przy piłce. Podlesianka w tej drugiej odsłonie cały czas biega za futbolówką, no to na pewno też Zabiera sporo sił, a Raków strzela ósmą bramkę. No. Ciężko komentuje się takie spotkania. A dzisiaj deklasacja niestety podopiecznych Damiana Ostrowskiego. Bardzo łatwo przychodzi gościom strzelanie kolejnych bramek.
83. minuta spotkania, ósma bramka dla drużyny gości, a jej strzelcem
Raków jeszcze przed kolejną szansą. Zobaczmy! No i niestety jest dziewiąta bramka. No kompletnie rozbici są zawodnicy Podlesianki. Ciężko cokolwiek powiedzieć w takiej sytuacji. Hubert Tylec zalicza asystę przy tym trafieniu.
a jej strzelcem grający z numerem 20 Adrian Krysik.
No a kolejną bramkę w tym spotkaniu strzela Adrian Krysik. Podnosi się jeszcze doping dla zawodników Podlesianki. Gramy do końca. No bardzo fajny obrazek ze strony kibiców. O to w piłce właśnie chodzi. Można przegrywać wysoko, ale z drużyną trzeba być na dobre i na złe. Ten mecz się niedługo zakończy, przyjdzie okazja do rehabilitacji, ale teraz jeszcze zobaczmy, bo niestety jest dziesiąta bramka dla Rakowa 2 Częstochowa. No srogie lanie dzisiaj urządzone zawodnikom Podlesianki. Po pierwszej połowie wydawało się, że ten mecz może się różnie potoczyć 2-2, no ale w drugiej odsłonie Raków rozstrzygnął ten mecz stosunkiem 8-0, no i no wysoka porażka.
10. bramka dla drużyny gości, a jej strzelcem grający z numerem 11 Pedro Miguel do Carmo Vieira. W dzisiejszym spotkaniu niestety przegrywamy bardzo wysoko, bo aż 10-2.
Rozlegają się brawa, brawa pocieszenia dla zawodników Podlesianki. Podopieczni Damiana Ostrowskiego przegrywają z Rakowem 2 Częstochowa 2-10.
Gratulujemy drużynie gości wygranej, wysokiego poziomu sportowego.
Rywalom gratulujemy świetnej postawy, bardzo dobry mecz tej drużyny.
Mamy nadzieję, że w drugiej rundzie weźmiemy rewanż za tę dzisiejszą porażkę.
Widać, że to drużyna, która ma ogromne szanse awansować do trzeciej ligi.
Dziękuję naszemu zespołowi, dziękuję spółce sędziowskiej, dziękuję również Państwu, że przybyliście.
Życzymy powodzenia.
Zachęcam, żeby odwiedzić nasz stadion tutaj
No, my jako Podlesianka musimy wyciągnąć z tego spotkania wnioski.
jeszcze w tej rundzie, mianowicie.
Ciężko coś konstruktywnego powiedzieć po takim spotkaniu. Wielka szkoda, bo uważam, że pierwszą połowę zagraliśmy na bardzo dobrym poziomie, o czym też świadczył wynik. Wiedzieliśmy też, z jakim zespołem przyjdzie nam się dzisiaj zmierzyć. Raków wzmocniony zawodnikami pierwszego zespołu, no, okazał się dzisiaj lepszy i to lepszy naprawdę o dosyć sporo. No, niestety przegrywamy w bardzo wysokim wymiarze.
Ale też z drugiej strony lepiej raz przegrać tak wysoko niż 10 razy po 1-0 przykładowo. Punkty będzie można znowu zdobyć za tydzień.
Tak, oczywiście, no, gdzieś tam wiadomo, że ta porażka będzie boleć, boli ona nas bardzo mocno dzisiaj, no ale my od jutra już musimy się gdzieś tam zresetować i musimy jak najszybciej się przygotować do meczu następnego.
W moim odczuciu jest jeden pozytyw z tego spotkania. W końcu kibice i drużyna byli jednością, nie było dzisiaj żadnych krzywdzących no, słów w waszym kierunku. Byli z wami do 90 minuty.
Tak, na pewno trzeba im podziękować wszystkim tym, którzy naprawdę przychodzą nas tu wspierać. No i naprawdę dziękujemy.
Równie ciekawego rywala, mianowicie Ruch Radzionków, także mecz pomiędzy Podlesianką a Ruchem Radzionków.
To tyle, jeżeli chodzi o wizytę na Podlesiu. No i dziękujemy bardzo za dzisiejszą transmisję. Życzymy spokojnej niedzieli.
Początek spotkania godzina 15, a już w najbliższą sobotę 2 października czeka nas wyjazd i mecz z Unią Dąbrowa Górnicza.
Do usłyszenia.